Inflacja w Polsce jak wino szesnaście i dwie dziesiąte procent, pan Donald Trump trochę jak kukurydza, czyli w puszce, no a Finlandia w NATO. I do tego jeszcze kilka innych ciekawych tematów. Tak więc zaczynajmy.
szesnaście i dwie dziesiąte procent. Nie, to nie jest wskaźnik jakiejś amareny z Biedronki i jego woltażu, tylko inflacja rok do roku względem marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego do marca dwa tysiące dwudziestego drugiego. I cóż, jeżeli mielibyśmy patrzeć miesiąc do miesiąca, luty do marca tego roku, okazuje się, że wzrost cen towarów wystąpił o jeden i jedną dziesiątą procenta. Tak przynajmniej podaje G U S. I cóż, no, bawimy się dalej, kochani. Koszyk inflacyjny, zabawiamy się, próbujemy jakoś z tym walczyć. Ale żebyście nie myśleli, to, że inflacja spowolni, nie oznacza, że ceny wrócą do łask. Oznacza po prostu, że będą wolniej rosnąć. No to co, warto będzie oszczędzać. Oszczędzać na czym? Na przykład na benzynie, bo będzie do dwa tysiące trzydziestego piątego roku zakaz sprzedaży aut spalinowych, według Unii Europejskiej przynajmniej. Przegłosowaliśmy taką dyrektywę. I od dwa tysiące trzydziestego piątego roku prawdopodobnie więcej samochodów sprowadzanych z Niemiec. Benzynowców, spalinowców. Ale to tak chyba swoją drogą. Zakaz rejestracji samochodów spalinowych do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Tak, tak coś się będzie działo. Czyli co od dwa tysiące trzydziestego piątego roku Polaku jeździsz na elektrykach albo jeździsz na nielegalnym samochodzie, który będzie sprowadzany z Niemiec. No tak swoją drogą. No tak mi się wydaje, że najprawdopodobniej będzie. No i cóż, niby tutaj można powiedzieć, że Polacy zostali ograni jak dzieci, biorąc pod uwagę to, jak żeśmy głosowali. No i wiadomo, mleko się rozlało, wszyscy już zaczynają kręcić olbrzymią aferę, za wyjątkiem Niemiec. Generalnie było tak, że Niemcy generalnie motoryzacją stoją, no i to tak średnio powinno być po ich, żeby te samochody elektryczne jakoś tak jakieś, no wiecie, koncerny pokroju Golf, B M W, znaczy Volkswagen bardziej. Dużo jest tam osób zatrudnionych w tym przemyśle samochodowym, chyba coś około osiemset tysięcy. Warto by było chyba, żeby ci ludzie nie potracili miejsc pracy. Więc Niemcy postanowili jako tako się dogadać i będziemy myśleć nad tak zwanymi paliwami bezemisyjnymi. No ale o nich będzie prawdopodobnie dopiero głośno za rok, gdyż dopiero zaczynają się jakieś takie badania na pełnej. Ale w skrócie to z aut takich jak macie teraz na te zwykłe paliwa, no to tak ciężko będzie ze świecą szukać po prostu. Znaczy, no nie będzie ze świecą szukać, będą ogólnodostępne, no ale raczej się nimi nie przejedziesz.
Nasza redakcja działa dość szybko i sprawnie, więc szybki update, mianowicie pan Donald Trump, czterdziesty piąty prezydent Stanów Zjednoczonych, został dzisiaj aresztowany. Podobno oficjalny powód polega na tym, że przepłacał on panią od pomarańczowych stron, pewną aktorkę filmów na pomarańczowych stronach, żeby cieka- e, siedziała cicho a propos jego romansu podczas właśnie kampanii prezydenckiej, sto dwadzieścia tysięcy dolarów bodajże, o takich sumach się mówi, za milczenie. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Ostatnio, kiedy była jakaś impa z Donaldem Trumpem, mieliśmy szturm na Kapitol, no ale oprócz tego warto też wspomnieć o tym, że szturmu raczej nie będzie, jeżeli chodzi o Finlandię, bo ta dołączyła do NATO, więc granica z Rosją państw NATO wydłużyła się o dość sporą i znaczącą ilość kilometrów. No i w przypadku właśnie, gdyby coś się działo z Finlandią bądź jakimkolwiek innym państwem członkowskim, członkowskim NATO pod względem właśnie wjazdu potencjalnej Rosji, no to ma zadziałać oficjalnie artykuł piąty mówiący o tym, że jeżeli atakujesz państwo NATO, no to państwa NATO solidarnie odpowiadają.
No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o update'y.
W ogóle właśnie swoją drogą, to jest dość ciekawe, bo ja sobie tutaj wygooglowałem taki artykuł odnośnie właśnie tych elektryków, co nie, i ubezpieczalni. To jest ekologiczne. Samochody elektryczne są złomowane dla pewności w przypadku nawet najmniejszego uszkodzenia. I jest tutaj mówione, że towarzystwa ubezpieczeniowe uznają samochody elektryczne za szkodę całkowitą nawet przy najmniejszym uszkodzeniu i oddają je na złom. Tłem jest obawa, że uszkodzona bateria w samochodzie może doprowadzić do niszczycielskich eksplozji i pożarów. To, czy akumulator jest w ogóle uszkodzony, zwykle pozostaje nieznane, ponieważ wiele warsztatów nie jest w stanie określić jego stanu ze względu na autorskie systemy producenta. Czyli w skrócie, jeżeli wykryjecie się jakąś wadę w samochodzie elektrycznym, to u mechanika może być ciężko z ogarnięciem jej, chyba że mechanik jest bardzo dobry. Ale to pewnie kwestia kilku lat i wszystko się naprawi. Jakieś tam, wiecie, w przypadku samochodu elektrycznego akumulator stanowi połowę ceny zakupu, przez co naprawa staje się nieopłacalna. Więc albo to się naprawi, albo będzie lipa i będziemy musieli złamać te samochody. W ogóle kwestia jest taka a propos tych samochodów elektrycznych, że żeby on, one się naprawdę... Jeżeli one się palą, to na amen. One się palą, to trzeba poczekać, aż się wypalą. Pala się za to Twitter, który prawdopodobnie będzie totalnie aplikacją, znaczy medium społecznościowym, który prawdopodobnie przejdzie na płać albo płacz. To znaczy, jeżeli chcesz mieć obserwujących, to płać, a jeżeli nie chcesz, no to nie, mo- nie musisz. A chodzi o to, że weszła taka usługa, która się nazywa Twitter Blue i generalnie Elon Musk powiedział coś takiego w skrócie, że jeżeli nie będziecie płacić, no to nie będziecie się wyświetlać w polecanych. Krótka piłka. Teraz nawet za znaczek weryfikacji trzeba płacić na Twitterku. siedem dolarów bodajże. I ma to wejść od piętnastego kwietnia, więc prawdopodobnie po świętach będziecie mogli wszyscy robić Pikachu Face, jeżeli zobaczycie, że na waszym ulubionym Twitterku nie będzie się wyświetlał wasz idol, bo na przykład nie kupił sobie zweryfikowanego profilu za siedem dolarów. No nie wiem, wyświetli się wam się jakiś inny randomowy typ. Czy to jest fajne? No i tak i nie. No, czy trzy dychy wydasz za zasięg? No wydasz prawdopodobnie. Czy to w pewien sposób ogranicza wolność słowa? Cholera wie, jak to mam oceniać. W sensie trzy dychy, co nie? No w sensie później będzie na przykład podnoszenie do pięciu, później do sześciu, siedmiu, ośmiu, dziewięciu, dziesięciu, nie wiadomo co, nie? W sensie moim zdaniem, możesz ty napisać w komentarzu, co myślisz. Z jednej strony nie boli, z drugiej strony może to być krok w złą stronę. W złą stronę to prawdopodobnie leci Europejski Bank Centralny, który w skrócie pani Lagra-, Lagrange, Lagrange, Lagarde, Christine Lagarde mówi, że jeżeli banki nie będą chciały wprowadzić C B D C, tak trochę parafrazuję, to może być lipa. To znaczy, cytując, banki muszą zaimplementować C B D C, jeśli chcą utrzymać kontrolę. Więc jeżeli parę odcinków, paręnaście odcinków wstecz o tym, jak wam mówiłem o wielkim resecie, swoją drogą ten film zaczyna znowu powoli hulać, a gdzieś tam po YouTubach mogłeś go pewnie zobaczyć. Dzieje się, prawdopodobnie będzie grubo za niedługo.
Where do we stand? We central bankers, we have been operating as a monetary anchor in relation to the commercial banks and the private money. If we are not in that game, if we are not involved in experimenting, in innovating in terms of digital Uh, central bank money, we risk losing the role of anchor that we have played uh, for many, many decades.
Przejeżdżam do Francji, tam jest generalnie pięć banków, które jest oskarżone o oszustwa podatkowe. Jak wczoraj podał Bloomberg, około sto pięćdziesiąt śledczych weszło do biur czołowych francuskich banków. Chodzi między innymi o Société Générale S A, B N P Paribas S A, H S B Holding, Natixis S A oraz Exchange B N P. Jest to kolejny etap dochodzenia, który wszczęto w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Bloomberg podaje, że naloty dotyczące strategii arbitrażu dywidendowego, znanego jako C A M C A M. Chodzi o metodę arbitrażu, w ramach której akcjonariusze przekazywali akcje na krótki okres inwestorom mającym siedzibę za granicą. Dzięki temu mogli uniknąć konieczności płacenia podatków od dywidendy i inwestorzy ci trzymali akcje w okresie, gdy wypłacane były dywidendy i albo nie byli opodatkowani, albo podatki były zwracane. W kolejnym etapie sprzedawali papiery wartościowe z powrotem pierwotnemu właścicielowi, a zaoszczędzoną kwotę, czyli daniny, była dzielona między strony. Czyli w skrócie każdy orze jak może, bawimy się w podatki. No i cóż, e, media dodają, że Francuzi prowadzą śledztwo na szeroko zakrojoną skalę. O tej niech świadczy to, że w sprawę zaangażowano szesnaście lokalnych sędziów, ponadto sto pięćdziesiąt śledczych i sześciu prokuratorów z kolonii. No i idąc tą logiką, gdzieś tam jeżeli sobie pomyślicie, że to chodzi o francuskie banki dość duże, no to czy grozi nam niewypłacalność? No i sam nawet Joe Biden mówi, że prawdopodobny kryzys bankowy może być dość gruby. Okej, no i sam Joe Biden postanowił się wypowiedzieć, kiedy tam go złapali na wywiadzie, w sensie no, w samolocie do Karoliny Północnej. On tam powiedział w skrócie, że no problemy banków są dość spore, zobaczymy, przyglądamy się temu. Raczej nie chcemy powtórki z dwa tysiące ósmego roku, bo trzeba będzie uruchomić drukarkę, ale to, to raczej jest bliżej niż dalej. No będziemy analizować sytuację i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Problem z tym, z tymi ludźmi, którzy gadają o tych wielkich resetach jest taki, co nie? Jeżeli będziesz mówił cały czas, co nie, że spadnie na ciebie wielki meteoryt ze złota, co nie? Kiedyś spadnie na nas wielki meteoryt ze złota, co nie? To tak jak mówiłem, że kiedyś będzie wielki reset. Kiedy? Nie wiem. Podaj dokładną datę i godzinę. Nie wiem, co nie? Ale kiedyś będzie, co nie? To to oznacza, że wiesz, za rok ma spaść na ciebie ten meteoryt ze złota. No nie spada, ale ty mówisz dalej, że kiedyś spadnie, za dwa lata, kiedyś spadnie, za trzy lata, kiedyś spadnie, za cztery i, i tak dalej, i tak dalej. Aż koniec końców nigdy nie spada. No to tak samo jest z tym wielkim resetem. Niby mówią, że kiedyś będzie, co nie, ja sam mówiłem, że kiedyś będzie, bardziej uważam, że bliżej niż dalej, ale no nie wiadomo, czy bliżej za pięć, czy za dziesięć. Prawdopodobnie jak ten cały system bankowy runie i wszyscy powiedzą, że chcą jakiś czegoś, co można kontrolować, C B D C, Central Bank Digital Currency, czyli cyfrową walutę banków centralnych. No ale zobaczymy, o co to chodzi. Ja was będę na pewno o tym informował. Trochę na śmieszno, trochę na tragicznie. Według Business Insidera średnimi dochodami, jakimi dysponuje przeciętny Polak, to dwa tysiące dwieście złotych. Nie euro, złotych. Przeciętny Kowalski w dwa tysiące dwudziestym drugim roku miał miesięcznie około do dyspozycji dwa tysiące dwieście. To średni dochód rozporządzalny na osobę, jaki wyliczył Główny Instytut Statystyki, G U S. Przeciętny miesięczny dochód rozporządzalny na jedną osobę ogółem wyniósł dokładnie dwa tysiące dwieście czterdzieści dziewięć złotych siedemdziesiąt dziewięć groszy. Super. Na pocieszenie. Ale wiecie, jak to jest ze średnim, wiecie, jak to jest ze statystyką. Jeżeli ty jesteś weganinem i wpierdzielasz tylko kapustę, a ja jestem takim ketogenikiem i wpierdzielam samo mięso, to statystycznie ja i ty jemy gołąbki, no.
Dla tych, którzy tam mniej więcej śledzą to, co się dzieje ze szprycami, bo widziałem, że w sekcji komentarzy nastąpiła euforia po tym, jak pokazałem ten fragment wywiadu z tym ziomeczkiem od Pfizera. Warszawski Sąd Administracyjny w Warszawie orzekł, że kwarantanny nakładane za pomocą es em es-a były bezprawne. W uzasadnieniu sąd zmiażdżył wprowadzenie obostrzeń i zakazów w drodze rozporządzeń. Także śmiechotki, śmiechotki, prawdopodobnie czeka nas taka fala takich, wiecie, wypadów do sądu może. A to tak was chciałem tylko poinformować, może komuś się przyda. No i tutaj mam dla was ten śmieszny wykres, przeciętna miesięczna wypłata emerytury. Czyli chodzi o to, że jakbyś miał na, na przykład w dwa tysiące czternastym roku, nie wiem, średnia pensja mogła wynosić trzy tysiące, co nie, to mnożysz razy zero przecinek sześć jeden osiem, no to ci wychodzi, że średnia taka emerytura to było tysiąc osiemset pięćdziesiąt cztery złote, co nie, żebyś za-, zajarzył kontekst, o co chodzi. No to zobaczcie teraz. Czyli to jest te sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent średniej pensji, co nie? No to, no i, no i fajnie, dwa tysiące czternasty, piętnasty, szesnasty rok, widzicie tutaj takie pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, no można żyć, co nie? W sumie można sobie gdzieś tam dorobić, coś tam ten, no generalnie można sobie fajnie podziałać na tej emeryturze. Ale jak już zobaczymy dwa tysiące trzydziesty, czterdziesty, pięćdziesiąty, sześćdziesiąty, prognozowane to wszystko, to dostajemy zawału. No, demografia generalnie nam leży, co nie? Przyjmijmy na warunki te-, teraźniejsze, trzy koła, co nie? No to razy zero przecinek zero dwa. Tyle będziesz dostawał. Tacy jak my, co nie? Oszczędzać można na przykład na mięsie, co nie? Ten teraz podobno. No, w sensie jak widzę te ceny tych wszystkich warzywek i tak dalej, i tak dalej, ogórków za szesnaście złotych, papryki za dwadzieścia parę, co nie? To postanowiłem, że się przerzucam totalnie na mięso, co nie? Bo się bardziej opłaca. Na przykład takie polędwiczki z kurczaka za dychę zadorwę, za czterysta gramów, a paprykę już tak za dwie dychy to robię takie wielkie Pikachu face na razie. Widzicie? Ketoza oddaje. No ale nie oddaje we Włoszech, bo tam generalnie to sztuczne mięso ma być zablokowane. Znaczy generalnie Włochy banują te wszystkie laboratoria, w których będzie sztuczne mięso, ze względu na to, że no, rolnictwo tam się domaga tego, wiecie, nie chcemy niszczyć naszego rolnictwa. Mięso jak mięso, co nie? No. W sensie, jeżeli to laboratoryjne ma zostać wytworzone, co nie? I ma mieć te same właściwości, co to mięso zwykłe, to jakby nie mam z tym problemu. No nie wiem, no. To, to, to jest tak, jakby się buntowali, no, nie wiem, co mam o tym myśleć, no po prostu wam przekazuję to, co nie? Możesz dać znak w komentarzu, co o tym myślisz. W sensie, czy zjadłbyś sztuczne mięso? Ja bym na przykład zjadł. No mięso to jest mięso, co nie? Czy to od kurki, czy to od indyka, nie wiem, no. Białoruś, co nie? Nasz wschodni sąsiad, taki cichy, cichy, cichy ziomeczek, co nie? Postanawia, znaczy no planują coś takiego, że zero procent podatku, jakbyś tam chciał jakąś taką firmę technologiczną od krypto machnąć, co nie? Przed dwa tysiące dwudziestym piątym. No i Białoruś kontynuuje starania o pozyskiwanie firm, firm kryptograficznych, przedłużając zwolnienia podatkowe dla górników i programistów tokenów do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I dekret ten, który on podpisał, zastępuje poprzednią iterację, zgodnie z którą firmy kryptograficzne i ich pracownicy nie muszą płacić podatku do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ciekawe. W Salwadorze podobno ma się dziać podobna imba, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może w jakiś to podobno sposób magiczny ma wpłynąć na to, że te kraje będą bardziej doinwestowane i wiecie, będą bardziej technologicznie rozwinięte. Nie wiem, zobaczymy. Gdybyście tej karuzeli beki nie mieli dość w dzisiejszym odcinku, to może warto by było wam jeszcze takiego dorzucić, takiego, wiecie, taki kolejny taki Osobisty za jeden punkcik, albo kolejnego gola, nie wiem, albo policzek w twarz, bo prawdopodobne, znaczy nieprawdopodobne, na moment kiedy to nagrywam, to już jest pewne, że Rosja przewodniczy w Radzie Bezpieczeństwa O N Z. Naprawdę. Ja chyba nie muszę komentować tego więcej, co nie? Przewodnictwo jest rotacyjne, co nie? I to wiecie, tak, za miesiąc będzie kolejny ziomeczek, no ale no, no beka, co nie? No, no i podobno kolejność była ustalana alfabetycznie w języku angielskim. Śmiechotki, śmiechotki. Ja wam tam mówiłem, że ja generalnie się zastanawiam nad tym, czy budować, czy kupować, czy wynajmować. No, że wynajmować to już mi się na pewno nie chce, co nie? Ale będę prawdopodobnie kupował, co nie? I teraz się zastanawiam, dom, mieszkanie, może postawić? Jak postawić to betonowy, modułowy, co nie? No bo według od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, według Ronalda Szczepankiewicza, nowe nieruchomości, domy, mieszkania na terenie Unii Europejskiej mają być zeroemisyjne. Stare, które emitują C O dwa, będą płacić podatek. No i, no i śmieszne, co nie? No, nie wiadomo, jaki to będzie podatek, ale podobno ma być. Jak to będzie, jak to będzie sprawdzane, nie wiadomo, może będzie jakaś inspekcja, pani ci powie dzień dobry. Cholera wie. Zeroemisyjne. No a teraz się zastanawia człowiek, czy ma kupić taki dom, no nie wiem, na przykład, nie wiem, za czterysta pięćset tysięcy taką stumetrówkę, co nie? No to na przykład jakbym chciał sobie kupić, nie wiem, taki domek, co nie, z lat siedemdziesiątych czy osiemdziesiątych, taki wiecie, już wyremontowany, no powiedzmy, no wiecie o co chodzi, taki zwykły dom, co nie? Nie taki, że wiecie, wybudowany, że tam w ciągu dziesięciu piętnastu lat, no bo to umówmy się, że pewnie by było ponad milion, ale na dzisiejsze czasy, no ale takie wiecie, za pięćset sześćset tysięcy, takie jakieś po babci, co nie? No to człowiek się teraz zastanawia, czy wprowadzą ten podatek, jak wprowadzą, to co będzie jeden procent wartości nieruchomości, od czego to może być? Ja się teraz zastanawiam, co nie? No może być pięćset złotych miesięcznie, może pięć tysięcy. I tak się zastanawiam teraz, to może ten zeroemisyjny, ale żeby był zeroemisyjny, znowu bym musiał coś wykombinować tam. No, Meksyk, Meksyk. Dlatego się zastanawiam nad tym modułowym, bo on chyba zeroemisyjny jest. No nie wiem, będę wam dało znać. Możecie kojarzyć BRICS, skrót BRICS pojawił się u mnie na kanale już kiedyś. Brazylia, Rosja, Indie, Chiny i Południowa Afryka. To są takie kraje generalnie rozwijające się. No teraz Rosja to wiadomo, że to jest bardziej zwijająca się niż rozwijająca się. No ale te kraje wszystkie BRICS e, postanowiły opracować wspólną nową walutę, żeby wiecie, tam walczyć z U S A, z tym dolarem, hegemonią dolara i tak dalej, i tak dalej. I teraz kraje te rozmawiają na temat wspólnej cyfrowej waluty. Temat ma ten zostać omówiony być w sierpniu, potwierdził wiceprzewodniczący Dumy Państwowej Aleksander Babakow, który to pojawił się na indyjsko-rosyjsko, indyjsko-rosyjskim forum biznesowym w New Delhi. Więc wszyscy gadający o teorii o wielkim resecie prawdopodobnie są bliżej niż dalej tego, że spełni się ich przepowiednia, niż to, że mi meteoryt ze złota spadnie na głowę. Ale nadal będę gdzieś tam wierzył. Z ciekawszych rzeczy jeszcze, co tam się wydarzyło, mam jeszcze dwa tematy, a mianowicie to, że Międzynarodowy Fundusz Walutowy zaproponował, znaczy zatwierdził piętnaście i sześć dziesiątych miliarda dolarów pożyczki dla Ukrainy. Jest to pierwsza w historii instytucji pożyczka dla kraju znajdującego się w stanie wojny, tak przekazał Bloomberg, więc... No a na koniec chcę wam pokazać pewien ciekawy wykres, a mianowicie przygotowuję się do podjęcia tematu różnic pomiędzy kobietami a mężczyznami w takim obiektywnym znaczeniu, nie biologicznym, tylko takim powiedzmy bardziej firmowo-ekonomicznym, socjalnym i tak dalej, i tak dalej.
No i znalazłem ciekawy, ciekawy wykres, a mianowicie odsetek kobiet i mężczyzn w wieku dwadzieścia pięć trzydzieści cztery lat z wykształceniem wyższym w latach dziewięć siedem dwa tysiące dwadzieścia, chodzi o Polskę. No i jak możecie zobaczyć, średnio co trzeci facet ma wykształcenie wyższe w wieku dwadzieścia pięć trzydzieści cztery, a kobiet praktycznie co druga. Tak, do rozkminy po prostu chciałem wam pokazać, nie wiem co z tego wynika, to powiem wam w kolejnym odcinku. To znaczy w tym odcinku, który zobaczycie w niedzielę, to wam nie powiem, powiem wam, że temat jest generalnie ciekawy. Będę opowiadał o Libii. Chciałem sprawdzić taki luźniejszy format podawania tych newsików. Taki wiecie, no żeby nie było takiego sztucznego gadania, wiecie, ja się mogę odwalić w jakiś garnitur czy coś następnym razem. O ile tam w serwisach informacji masz pigułkę wiedzy, to tutaj masz pigułkę pigułki wiedzy. Taką atom wiedzy, co nie? Taki zapierdziela ze wszystkimi tymi, ale jak to huknie, to jedzie normalnie wybuch atomowy. No. Także to tyle. Trzymaj się. Pa, pa. Do widzenia, do jutra. Trzymaj się. Hej, hej. Znaczy nie do jutra, do, do niedzieli. No. Smacznej kawusi i w ogóle pa, pa.